Siemaneczko, z tej strony Piotrek xZiomek, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście na typowej polskiej wsi V dwa wraz z Marcinem.
Siemaneczko.
I dzisiaj będziemy się zajmować, ja będę się zajmował kisz, kiszą kukurydzą, a ty Marcin?
Ja będę prasował słomę.
I zbierał kostki, tak?
Da, da, da.
Tak, okej. Więc tak. Dziękuję, że pobiliście, naprawdę jest rekord łapek pod filmikiem. Jest, jest to aż bodajże... Wow, mam trzydzieści F P S, tak patrzę, nie mam sześćdziesiąt. Więc naprawdę dziękuję, bo dwadzieścia dziewięć łapek to jest naprawdę dużo, dużo, dużo. Jestem mega, mega ucieszony taką właśnie ilością, którą, którą zdołało wam się uzbierać. Po prostu super. Jesteście naprawdę super. Jeśli będzie taka aktywność, to nie, no ja będę nagrywał częściej te odcinki. Więc dzięki, bardzo, bardzo dziękuję za to, że tak to daliście radę. Fakt, występowaliśmy u wujka Bohuna. Jeśli nie widzieliście, to możecie sobie zobaczyć. Też paru widzów mogło też prze-, przyjść od niego do mnie, więc to, to jakoś się tym strasznie dziwię. Ale to jest rekord pod let's playami, bo dawniej to było po dwadzieścia, było najwięcej. dwadzieścia jeden, przepraszam, dwadzieścia jeden. A teraz mamy dwadzieścia dziewięć. Jak się dobije do trzydziestu, że będę po prostu niezmiernie ucieszony. Ja tylko włączę ręczny i tyle.
Ciekawe, czy będzie sto kiedyś.
To jakby było, to kurde chłopaczku. Ja ty masz kla-, ty masz ten na klawisz?
No a co?
Dobra. Już nic. Okej. Jak, jak skończysz przed czasem, co będziesz robił?
Yy, coś się wymyśli.
Może byś sobie te belki poustawiał. O.
O nie. O nie. To, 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 to nie.
<laughs> Wie-, wiele osób pytało, czy przerzucimy się na Bolusio V dwa kropka jeden, znaczy na typową polską wieś V dwa kropka jeden. Powiedziałem w komentarzach, ale jeśli, jeśli by nie, ktoś nie wiedział, to tak. Jeśli, yy, Boluś, jeżeli typowa polska wieś V dwa kropka jeden wyjdzie przed Bolusio V siedem, na pewno to zrobimy, bo jeśli wyjdzie, z tego nie było, jeśli wyjdzie później, to już nie będzie sensu tego właśnie robić. Więc okej, czekaj, ja tutaj mam, kurde, muszę zgasić to, bo nic nie będzie słychać. Hopsa. Okej.
Let's go everybody. Uh, what? Hmm. A, dobra. Co? Aha. Marcin, byś mógł mi pomóc, byłem niezmiernie ucieszony.
Co tam?
Abyś mógł tutaj przyjść i... Bo ja mam tutaj jeszcze pszenicę, więc jeśli byś mógł to wywieźć, jak to wszystko zaraz ładuję. <clears throat> Więc jakbyś to wywieźł, byłoby, wywiózł, <clears throat> to byłoby bardzo fajnie. I tutaj by, tym przyjechał. Zrobisz to dla mnie?
No za pięć złotych, to czemu nie?
Co? Ja się wkręciłem do Bohuna na odcinek, a ty co tutaj teraz? Okej, dawaj. Właściwie czego mi to nie zbiera, a zapomniałem sobie, że po ostatnich żniwach jeszcze zostawiłem sobie w kombajnie troszkę zboża.
Ty czemu jechać? A musisz ręcznie spuścić.
Spacja.
Ale ty musisz chyba.
Holuju. Ej, super się do...
No i gitara.
Co?
Do siebie pojadę. Do siebie pojadę.
Dobra. Super się kosi tą kukurydzę tym oto sprzętem, podoba mi się. I, I like it. No naprawdę, fajnie się tym kosi, nie wiem co powiedzieć. Okej, okej, okej. Spoko się tym kosi. Nie ma co zarzucić.
Nieźle.
Nie ma co zarzucić. Troszkę saldo przybyło po ostatnich żniwach. I będziemy też później już jakieś maszyny kupywać. Bo teraz to pytał się, pytałeś się, czy będziemy mieć tutaj teraz większe maszyny. Nie, nie będziemy mieć większych maszyn. Tylko jakby wyjdzie Bolzio V siedem, to weźmiemy takiego fajnego Bizona. Claas Dominator osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem. Nie wiem, czy go widziałeś, taki zielony.
Ten, co mi wysyłałeś?
Nie, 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 to był konsul. To, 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 ten się tam nie nada, bo to jest za mały.
A, to nie. To nie widzi.
Taki, taki fajny Dominator jest. Mm, super. Podoba mi się to strasznie. Więc na pewno go wkręcimy. Jakieś większe maszyny na pewno nie weźmiemy takiego Ursusa. Tylko na pewno weźmiemy już coś większego. Czyli na przykład... Mm, co by tu na przykład moglibyśmy wziąć? Zetora, coś...
pięć dziewięćset dwanaście na przykład rzecz.
Zetora, takie coś w tym stylu, o to mi chodzi. I żeby to wyszło na ferie w lutym. Jak to wyjdzie, to będzie po prostu perfekcyjnie.
No, ż-, fajnie nawet się kosi, co?
Ej, ty masz ostatni ferie, nie?
No tak.
No to ja też mam.
No to widzisz, panie, będą odcineczki. I czekaj, tak skoszę, to już będzie wszystko gotowe, bo zaraz wam pokażę. Dzisiaj jest jeszcze niedziela, znowu niedziela. I ma być deszcz we wtorek, więc musimy to już przed deszczem wszystko ogarnąć, żeby już słomy nigdzie nie było, wszystko było pokoszone, tylko później gnojóweczka i oreczk, orka. I następnie sobie zrobię zapewne orkę, później to z glebą, glebo, nie glebą, bronami przyjadę. Nie mam bronu, ale pożyczę. Jeśli pożyczysz. I nie mam bronu, ty masz brony.
Nie, ty, ty masz broń. Ty masz.
Ja mam?
Dawaj, o stówę.
O. Chyba ja mam. Chyba mam. Albo ty. Nie, ja mam, dobra, ja mam. Ja mam. W tej takiej furtce.
No, no, no.
Gdzie teraz jedziesz?
Byłem się zatankować.
Czy ty zmieniałeś... A prasuje idzie chociaż?
No, dlaczego nie? Pół sprasowałem.
To super. Także dzisiaj znaleźliśmy jakiś czas do nagrania, bo to jest Boże Narodzenie. Jest wieczór, więc to wieczorem nagrywamy. Okej. Nie no, dobrze jest. Jak będzie tak dalej szło, to ja to dzisiaj skończę całe bodajże. Masz kierownicę, pochwal się swoim nabytkiem nowym.
To nie nowy nabytek, oczywiście.
Nie nowy? O kurde. Myślałem, że nowy.
Ona ma więcej lat ode mnie. Ja żartuję, aż, aż tak źle nie jest.
Oko. Za mojego ja to kurczę wszystko po ten. Roz-, zwaliło się po prostu, te druciki się połamały. No i teraz nie ma już ten. Parę w środku zostało, parę się zgubiło. Więc nic z tego nie będzie. Może kiedyś jakąś nowszą, nową kupię sobie. Ale to już.
Ja to muszę brać i ten kabel, bo u mnie kabel od tej, od pedałów idzie najpierw do kierownicy i tam jest ten kabel taki, powiedzmy, że jest zrobiony i na taśmę go przykleję.
O to mam takie samo, w sensie, że ten, no. Mam takie samo w sensie, że ja też idę na górę i mam biegi osobny kabel i pedały osobny kabel. Tylko biegi mi działają, a ten co się pedały, no to to się po prostu te druciki połamały i cześć.
No, no.
Nie, tego już nie ma jak naprawić.
No to jakbyś chciał, to i tak tego nie naprawisz. Myślałem, żeby ten odciąć po prostu od pedałów, a przywali, przylutować sobie do, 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 do pedałów, ale tak to nie będzie. Bo tam są zupełnie inne podpięcia, zupełnie inne, coś innego.
A znasz kogoś, co ma taką kierownicę samą?
Jaką?
Ma taką samą jak ty masz.
Nie. Dawniej to były...
To się, to się idzie do niego, bierze się pedały i się wychodzi.
Da, nie ma, nie ma takiego. Czekaj, zobaczymy minut. jedenaście, a to skończę na odcineczku.
Mi ostatni przejazd został.
Chciałem strzelić w Sweetfocie. Ja się boję. Gdzie ty? A, to dobra, ty tam jeździsz, okej, to idę już tutaj.
Może jak zbiorę, to weźmiesz tam.
No to skoszę teraz na pewno. Albo i nie. Albo i nie. Chyba tego nie dam rady. Albo dam.
Mogę ci pomóc.
Nie, nie, nie.
Chcesz.
Nie, bo tutaj za szybko skończymy. Mhm.
A ile jeździ twój na godzinę sen?
pięć kilometrów na sekundę.
Mój tak samo.
<laughs> Nie no, na godzinę. A to się strasznie długo wsypuje, to muszę przyznać. A dobra, będę już jeździł już sobie teraz w koło.
Ja zjeżdżam na farmę.
Ej, chodź tu, Marcin. Jak to mówią, raz się żyje.
Czekaj, czekaj. Co tam?
Weź do kombajnu. Która jest minuta? Mniej więcej minuta trzynasta. Strzelam w Sweetfocie. Jedna, druga. Okej, wysiądź. Zobaczymy, czy mi coś przerwało. Jak mi coś przerwało, to ja nie wiem, co się dzieje. A może jest takie coś, że nie przerwało.
Oby nie.
No, nie, no w sensie ono tylko ta, tak, ono tylko kawałki przerywa. Na parę sekund. Może jakiś update, coś ten, bo ja mam oryginalnego, więc update'y są. I może jakiś update coś tam niedopracowany był i wyszło jak wyszło. Ja na to chyba dzisiaj skończę. Powinienem już skończyć.
Nie wiem, kiedy się to pojawi. Może się pojawi to jutro, czyli w mm, sobotę, albo na sto procent w niedzielę. Spróbuję jutro, ale nie obiecuję. Ładnie się sypie. Więc już na Boluśowo V siedem mam już mniej więcej plany i też jak i modyfikacje, jakie będę mniej więcej używał. Do jakiegoś John Deere'a weźmiemy, bo to już na pewno, bo tam jest mapa, tam będzie mapa miała tylko te małe pola na tej podstawowej, co była V sześć, a reszta już będzie rozbudowana.
No wiem.
I nawet będzie biogazownia. Czy ty to rozumiesz?
A ten, ten, ten. Tam będzie kilka gospodarstw, nie?
Ile?
No nie wiem.
Ale tak będziemy we dwóch, ale od czasu do czasu będziemy zapraszać widzów.
No na, je, i na jednej gospodarce chyba, nie?
Na czego na jednej?
Tak, dla odmiany.
No możemy na jednej, no też, pra-, też prawda. No może będzie lepiej na jednej. Na większą mapę.
No chyba tak.
Dobrze myślisz, że ładnie działa. Szybkę sobie otworzyłem, było gorąco. Dzisiaj jest dwadzieścia sześć stopni. Więc ciepło, ciepło. Grudzień na takiej temperatury, czy to widzisz?
Życie. Ale teraz mają być przymrozki niby.
Tak? Nie, nie słuchałem.
Niby. Ej, włącz mi to zbieranie tych.
Wyjdź. Na co się tu włączało?
Z chyba?
No, czekaj, zobaczę. Gdzie? No dobra, jedź. Powinno działać.
Ale nie działa.
Co? Działa?
Nie.
To wyjdź. Kurde. Okej, jest. Nagranie się przerwało przypadkowo. Nie, przycisnąłem sobie to, co nie chciałem. Bo jestem przyzwyczajony, ale nic tam nie minęło. Zaraz się kapnąłem. Wyłącz. A zrób tak, żeby to... Przyciśnij Z. Wejdź i przyciśnij Z. Wyjdź.
No nie wiem. Pobaw się, jak ci nie pójdzie, to zrób tak, że ten. Jak ci nie pójdzie, to weź sobie moją. No nie, moja jest zajęta. Pobaw się, nie wiem, nie wiem, też mi coś nie działa. Albo czekaj, wyjdź, wyjdź, wyjdź. I co jest? What? Nie, nie wiem, po prostu nie wiem. Ja idę swoje.
Dobra, może to kiedy indziej się ogarnie.
No, to się ogarnie kiedy indziej. To już nie problem. Jeszcze mi nagranie przy... Kurczę, bo sobie Alt i Tab przycisnąłem i mi się wyłączyło. I się za późno kapnąłem. Nie za późno, bo ja tam nic nie zrobiłem. Wyszedłem i od razu włączyłem. Chyba to skończę. Wezmę teraz jak najwięcej, na jak najwięcej tym paskiem. Więc mówię, jak wyjdzie Boluśowo V siedem przed, znaczy po, nie, przed, dobra, jeśli wyjdzie pierwsza typowa Polska Wieś V dwa kropka jeden, przerzucimy się na nią z tymi samymi maszynami, co teraz mamy, czyli nie zmieniamy. Będziemy kontynuować to od tego, y, od tych maszyn, co teraz mamy na farmie, tylko że będzie rozbudowana mapa. A jak wyjdzie przy Boluśowo, Boluśowo V siedem przed, yy, znaczy typ, przed typową polską wsią V dwa kropka jeden, przerzucamy się od razu na Boluśowo V siedem i nie wracamy już do typowej polskiej wsi V dwa kropka jeden. Zostawimy już spokojnie, Wydaje, wydajemy wam save'a i cześć. Modyfikacje są po prostu... A, jeszcze modyfikacje pasowałoby wydać, ale to tylko te, co ja mam swoje. Tam tylko dałem od-, manualne odpalanie bodajże i tyle.
No i spoko.
No i git, to jest majonez, panie. Lepiej jak mi tych fotografii nie zrobiło, bo będę śmiał. Wtedy coś będziemy musieć wymyślić na twoim polu. To takie fajne ujęcia wyszły.
Kamera.
Okej. Ja już tutaj kończę.
Biorę to na raz. G G. I co tak szybko mi to pole poszło? Ty miałeś mniejsze niż ja, a dłużej ci to zajęło wszystko. A nie, bo ty jeszcze belki układałeś.
Układałem te.
I się rozsypało.
A ile mamy minut?
<laughs> Nie wiem, tam było piętnaście, więc około dwudziestu.
trzydziestominutowe robimy?
Nie wiem, jak to skończę, zajadę na farmę, pożegnamy się i tyle. I następny już będzie orka. Przyspieszę czas, żeby więcej tego obornika się narobiło, jak i gnojówy. Nie, nie, nie wierzę. Nie wierzę. Zabrakło mi już tak mało. Trzeba rozładować. Jak kombajn jedzie? Ja cię. Patrzcie, sam jedzie, ten to jest. Okej, wysypujemy to. Skończyłeś?
No ja już drugą robotę robię.
Co robisz?
Koło ciebie. Zobaczysz zaraz.
Nie widzę. Tam coś widzę, że coś tam jeździsz. Orasz?
Nie.
Orasz.
Kultywatoruję.
A. To już przygotowuję pola na zimę. Co tam będziesz sadził? Albo siał, siał.
A nie wiem, zobacz. Coś tak dziwnie bierze w tą stronę, ale...
I gites, skończone prawie. A, nie wezmę tego. Ładnie tak ta teksturka wygląda.
No nawet.
Jeszcze będzie może przyczepa pewno. Nie, jeszcze jest troszkę miejsca. Oj. Okej.
Skończyłem kukurydzę.
Czyli żniwa zakończone.
Tak jest. Żniwa ogłaszam za zakończone. Teraz już tylko oreczka i siejemy.
Później jeszcze tutaj bronami przejadę.
What?
I wystarczy.
What the fuck? Okej. No nie wierzę, wszystko zahaczam. Ten header jest tak duży. Tutaj mniej więcej gdzieś chyba zostało. Okej. Ja już prawie kończę. Jak tam idzie?
Dobrze, dobrze.
Mhm. Już mamy gnojowicę. I sadzarkę. Okej. Mhm. No to spoko. Żniwa zakończone, jest dobrze. Więc będzie ok. Ej, a ty nie wiesz, że nie wiesz, czy na V dwa kropka jeden wyjdzie las, czy coś w tym stylu?
Nie wiem, nie wiem, nie.
Bo wiem, że na Bolusie było V siedem na pewno to wyjdzie. A będzie na P F. Ok, ja sprzedaję. Ciekawe, ile będę miał zysku. Dużo tego nie będzie. Mm. sześć tysięcy. Dobre i to. What? Coś tam stało. To gdzieś muszę to indziej, indziej postawić mniej więcej na, na tą chwilę oboc-, na chwilę obecną. Okej. Więc idziemy do Marcina zobaczyć. A, jeszcze muszę drzwi zamknąć. Okej. Idziemy zobaczyć.
Co?
Zatrzymaj się. I zgaś to.
Ładna teksturka jest tej ziemi, to muszę przyznać.
No ładne jest.
Okej, więc jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz, bo pod tamtym odcinkiem było jej dużo komentarzy, jak i łapek. Mam nadzieję, że po tym uda się wybić trzydzieści łapek w górę. No nie wiadomo, że jakoś jestem ten podniecony, ale fajnie jest, żeby mieć tak trzydzieści łapek w górę. Już byłby na, naprawdę duży postęp na tym kanale. Więc jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zostawcie też po sobie komentarz. I to w tym odcinku byłoby na, byłoby na tyle, więc cześć i czołem, trzymajcie się, siemaneczko.
Na razie.